Przyjechaliśmy z kamerą do Łodzi. Jesteśmy niedaleko ulicy Piotrkowskiej, w samym centrum Łodzi. A to nie byle jakie wydarzenie, w którym uczestniczymy. 600-lecie miasta Łodzi. Ogromne wydarzenie, ogromne widowisko organizowane przez miasto Łódź. I my tu wśród tych wszystkich uczestników i odwiedzających jesteśmy. Przyjechaliśmy z kamerą, żeby odwiedzić festiwal Natura i Zdrowie, poznać uczestników i porozmawiać z wystawcami.
Doterra to jak najbardziej Mercedes wśród olejków eterycznych. Zgadza się, jest dużo olejków na rynku, natomiast większość z nich to są olejki zapachowe. Nie należy mylić tego z olejkami eterycznymi klasy terapeutycznej. Tutaj już jedna kropla ma mega moc, a czym się wyróżniają? Przede wszystkim tym, że są w 100% czyste, że są przebadane, mają swój własny certyfikat. Dokładnie wiemy, co jest w tej buteleczce zawarte, jaki jest skład tego olejku, że jest tam po prostu czysty olejek bez żadnych uzupełniaczy, dopełniaczy, pestycydów, chemii, co też są uwiarygadniane właśnie badaniami, które możemy sobie zweryfikować na stronie internetowej doTERRA. Te olejki też mamy możliwość stosować do wewnątrz, czyli nie tylko aromatycznie na skórę, ale też aromatyzować potrawy. To też świadczy o ich szlachetności i czystości takiej zupełnej, więc tutaj jak najbardziej są to zdecydowanie najlepsze olejki na rynku dostępne.
Nazywam się Anna Górnik i jestem autorem oleju Super Blend Cocktail. Skąd pomysł na taką mieszankę? Pomysł powstał w momencie, kiedy po 17 latach doświadczenia zauważyłam, że pacjenci są już znużeni przyjmowaniem wielu suplementów i przede wszystkim niechęcią do olei. Jak Państwo wiecie, na rynku jest bardzo dużo olei, natomiast nasi pacjenci i podopieczni nie lubią pić olei na zimno tłoczonych. Aby zmienić ten trend, zachęcić wszystkich do tego, że oleje są prozdrowotne, oleje dają bardzo dużo zdrowia, oleje odżywiają na poziomie komórkowym, stworzyłam mieszankę, która tak naprawdę, można powiedzieć, była bardzo trudna w uzyskaniu. Jest wyjątkowa w swym działaniu ze względu na to, że jest to mieszanina 5 olei. Olej z nasion konopi, olej z owoców rokietnika, olej z nasion wiesiołka, ze słodkich nieblanszowanych migdałów i dzikiej róży.
Rozpoczęliśmy swoje przedsięwzięcie z myślą o branży jeździeckiej, tak? Czyli o zawodnikach, o jeźdźcach, o ludziach, którzy gdzieś muszą swoje wierzchowce trzymać. Mieszkańcy na przykład Łodzi, wiadomo, że to nie jest taka prosta sprawa, potrzebna jest konkretna infrastruktura, ale później okazało się, że organizując zawody jeździeckie pojawiało się wiele osób, które po prostu chcą podziwiać te zwierzęta, oglądać sport, którym wcześniej nie mieli do czynienia, a jest naprawdę bardzo piękny, jest co oglądać i wtedy pojawiały się kolejne pomysły na inwestycje. Tak powstała właśnie restauracja, no bo ci, którzy do nas przyjeżdżają, muszą gdzieś jeść, zawodnicy przyjeżdżają do nas na kilka dni, są przez cały weekend, więc jest to Besiekie Żrudny, no to nie jest aglomeracja, nie ma dookoła hoteli, restauracji, więc jakby byliśmy jedynym usługodawcą. Potem pojawił się hotel, ten hotel się rozbudowuje, mamy sale konferencyjne, powstaje basen, powstaje spa.
Marka Batiste została wprowadzona i właściwie stworzyła w Polsce kategorię suchych szamponów, bo byliśmy pierwszym suchym szamponem, który się pojawił w drogeriach sieciowych i panie od razu bardzo chętnie sięgały po nasz produkt, ponieważ oparty był na skrobi ryżowej i właściwie dalej jest oparty na składniku głównym skrobi ryżowej, która powoduje, że włosy są miękkie, pachnące i przyjemne w dotyku. Wśród suchych szamponów mamy bardzo szeroką gamę produktów o różnych zapachach: kwiatowych, owocowych, bardziej orientalnych, delikatnych, czyli każda pani może sobie wybrać zapach taki, jaki lubi, czy też korespondujący z jej perfumami. Co prawda nie jest to produkt, który wyczuwa się w odległości i ten zapach się unosi za nami, natomiast jest to, jeżeli ktoś włożyłby w nos, we włosy, no to one oczywiście pięknie pachną, są odświeżone. Dużym atutem produktu Batiste jest szybkość jego działania. Wystarczy spryskać włosy u nasady, wmasować delikatnie i właściwie ułożyć fryzurę i to już jest odświeżenie.
Pomysł zrodził się w 2012 roku, w zasadzie z własnego takiego zapotrzebowania, bo kiedy zauważyliśmy, że pewne symptomy na zdrowiu się zmieniają, no to zaczęliśmy obserwować, co jest ważne. Ważnym elementem okazała się woda i powietrze. I te dwa tematy w trakcie zostały mocno eksplorowane. Jeżeli chodzi o wodę, to tutaj na zasadzie jonizatorów wody, generatorów wodoru już aktualnie. Wcześniej tego jeszcze nie było, ale od jakiegoś czasu te instrumenty i te urządzenia są dostępne, nawet takie przenośne jak na przykład to urządzenie, gdzie jeżeli mamy filtrowaną wodę i uzupełnimy taką wodę do pojemnika, to wystarczy, że włączymy urządzenie i urządzenie w tym momencie przenośne, taki generator wodoru, zaczyna nam nasycać wodór cząsteczkowy tą wodę, którą mamy w tym pojemniku. Tak? Tu widać gaz wodorowy unosi się do góry. To jest gaz wodorowy, który ma właściwości terapeutyczne. Tak?
Marka Hurom to marka koreańska. Jesteśmy już na polskim rynku od 15 lat. Naszym celem jest tak jakby rozprowadzać i pokazywać nasze wyciskarki wolnoobrotowe na całym świecie i w Polsce, dlatego że jest to naprawdę bardzo ważne. Mamy bardzo dużo fajnych sprzętów. Co roku wchodzą nowe modele, bardzo proste w obsłudze, można wyciskać całe owoce, całe warzywa, zieleninę i wszystko tak naprawdę, co jest nam potrzebne, żeby zdrowo żyć. Mamy również blendery personalne, też marki Hurom, w których można bardzo łatwo i szybko przyrządzić smoothie, gdzie jesteśmy na przykład gdzieś w podróży, żeby nie brać ze sobą na przykład wyciskarki wolnoobrotowej. Wszystko, co jest produkowane, jeśli chodzi o markę Hurom, jest eko. Wszystkie produkty użyte oraz elementy, które są wykorzystane, są wolne od, są BPA free tak naprawdę. Marka Hurom skupia się na profilaktyce prozdrowotnej dla dzieci, dla dorosłych, dla osób starszych. Tak naprawdę wprowadzanie warzyw i owoców do naszego organizmu jest bardzo ważne. Wiadomo, że nie zjemy tyle owoców i warzyw normalnie, niż sobie to wszystko wyciśniemy w soku, więc bardzo ważne i jest, aby pić takie soki każdego dnia, zaczynać dzień i kończyć dzień takimi sokami. Myślę, że mamy dzięki temu o wiele więcej energii i jesteśmy o wiele zdrowsi, tak? Możemy pić soki, z których normalnie byśmy owoców i warzyw nie jedli, takich jak seler naciowy, szpinak czy też jarmuż, których normalnie w takiej ilości nie zjemy, a na co dzień możemy sobie wprowadzać tego typu warzywa, owoce, które w sokach są naprawdę smaczne, dzięki temu, że możemy tworzyć różne kombinacje owocowe.
Mamy też tego typu urządzenie, które podłączamy bezpośrednio do wodociągu. Ono jest tutaj podłączone. Ja mogę panią kubeczek, można poczęstować tą wodą. Pokażemy, że jest bardzo proste, bardzo proste w użyciu. Dziękuję. Bardzo zapraszam tutaj <laughs> do wody. Wybieramy sobie wodę, jaką chcemy pić. Zawsze ja zalecam, żeby tego. Uruchamiamy urządzenie, już nam leci woda nasycona wodorem. Jest to o tyle wygodne, że możemy tą wodę, no właśnie należy tą wodę wypić natychmiast, ponieważ wodór jest bardzo szybko ulatniającym się gazem z wody i on bardzo szybko będzie uciekał. I wyłączamy urządzenie i już mamy, proszę, smacznego. To urządzenie.
Jaki czas? 20 sekund?
Nie, po godzinie mamy połowę wodoru w wodzie, po drugiej godzinie praktycznie już szczątkowe. To nie jest tak, że 20-30 sekund, ale nie warto brać na zaś, tylko dlatego, żeby to było, bo najwięcej mamy. Wiadomo, że po 10 minutach już dużo mniej. Tu jest również woda źródlana i woda również nasycona wodorem, czyli jeżeli ktoś sobie w kuchni nad zlewozmywakiem powiesi takie urządzenie, to ma już jakby full wypas, bo ma wszystko, co potrzebne. Ma do mycia warzyw i owoców, ma do celów sanitarno-kosmetycznych wodę nasyconą ozonem i też ma wodę czystą do popijania leków.
Za moimi plecami tłumy łodzian. Festiwal Natura i Zdrowie cieszy się wielkim powodzeniem. Przychodzą tutaj osoby zainteresowane medycyną naturalną, profilaktyką prozdrowotną, również naturalną, ale też i osoby, które chcą poznać nowe rozwiązania i metody, chcą żyć zgodnie z naturą, osoby, które też na przykład lubią makramę, lubią świece sojowe, które są zainteresowane wodą wodorową i innymi rozwiązaniami i technologiami, które przynosi nam świat. My tutaj jesteśmy, wszystko bacznie obserwujemy i relacja na antenie ZdrowaTV.